Mile zaskoczony jestem tym, że dostałem to wyróżnienie. Myślę, że ta nagroda sprawi, że dostałem takiej trochę większej motywacji do dalszego działania, dalszej, dalszego treningu i no, cieszę się bardzo. Trenowałem ciężko. Myślę, że w tym roku jeszcze więcej trzeba pracy włożyć w to, w ten sport i w to, co dalej ze mną będzie, żeby dostać się do pierwszego zespołu. Myślę, że to będzie ten główny cel, żeby dostać się do pierwszego zespołu, żeby być blisko. Myślę, że jakiś występ w drugiej lidze, do tego będę dążył.
Tak, zaskoczony, ale bardzo miło zaskoczony i chciałem powiedzieć, że jestem, odbieram tą nagrodę jako dowód uznania czy, czy wyróżnienie dla całego mojego sztabu trenerskiego. Tutaj myślę o, o Kubie Kuli, o Robercie Mazurze, czy, czy Przemku Smolińskim i Patryku Tylskim. Ale też odbieram jako wyróżnienie dla dobrej postawy zespołu w tej rundzie i, i cieszę się, że, że kibice, czytelnicy i kapituła to zauważyła i doceniła. Jest mi bardzo miło i, i bardzo się cieszę z tego wyróżnienia. I kibice z utęsknieniem czekają na, na sukcesy. My robimy wszystko ze swojej strony, żeby, żeby takie nadeszły. Czeka nas trudna praca i, i, no i tutaj apeluję o cierpliwość w tym momencie do kibiców, do wszystkich. Myślę, że ona w końcu przyniesie pożądany efekt, jakim są, jakim jest osiągnięcie celu, który sobie zakładamy.
Zaskoczony strasznie, bo tak szczerze mówiąc, ja nawet nie wiedziałem, że jest taki, że jest taki, taki plebiscyt tutaj tworzony. No i tak przyszedłem, spodziewałem się jakiegoś miejsca, nie wiem, w, może w pierwszej, w pierwszej piątce, może gdzieś. Wiem, że piłka jest popularnym sportem, także spodziewałem się, że Truszkin to wygra, czyli ulubieniec wszystkich kibiców, tak? Bramka w Stalowej Woli, ale jestem w szoku.
Tak jest. Pozwólcie Państwo, że przy okazji tego jubileuszu w tym miejscu, w którym jesteśmy, chciałbym podziękować dwóm osobom. Redaktorowi naczelnemu Echa Dnia Stanisławowi Wróblowi. To on, czytając mój wywiad z Januszem Gałkiem, który na łamach Tygodnika Nadwiślańskiego, twórca największych sukcesów tarnobrzeskich piłkarzy, zapowiadał: w czerwcu odchodzę. To była sensacja i to był bodziec, że Stanisław Wróbel ściągnął mnie do Echa. I Piotrkowi Szpakowi, który udowadnia, że każde pieniądze przeznaczone na dotacje, na finansowanie szeroko rozumianej kultury fizycznej to są pieniądze dobrze zainwestowane, nie tylko w promocję miasta, ale również w to, abyśmy mieli zdrowsze społeczeństwo. I cieszę się dzisiaj, że obok dyscyplin klasycznie wyczynowych, wysokobudżetowych, wśród dziesiątki najpopularniejszych sportowców naszego miasta są również przedstawiciele i sportowców niepełnosprawnych rywalizujących w swoich kategoriach, ale również przedstawiciele sportów, które wielu, wielu mieszkańcom Tarnobrzega przynoszą wiele satysfakcji no, w formie tężyzny fizycznej, kultury i rekreacji.
Wielkie brawa.
Serdecznie dziękuję wszystkim za przybycie i, i za to, że możemy się tutaj razem spotkać. Ale tutaj chciałem szczególne słowa podziękowania dla prezydenta Roberta Mastalerza skierować. No, drodzy Państwo, no za to, że znosi naszą krytykę. <laughs> Bo no, gazeta niestety czasami musi też skrytykować i takie jest życie, prawda, że musimy żyć życiem mieszkańców. Ale na szczęście prezydent, no myślę, że rozumie też krytykę dziennikarzy, no i nie żywi urazy. Także dziękujemy za to i no życzę, żeby prezydent się nie zmienił nigdy. Pod względem tego, że rozumie pracę dziennikarzy, jak również to myślę, że patrząc tak trochę z boku na to, jak miasto się rozwija, Tarnobrzeg, to też mieszkańcom takiego prezydenta życzę. W związku z tym to, żeby się nie zmienił, ma podwójne znaczenie. Drodzy Państwo, też patrząc nieco z boku na to, jak wygląda sport w poszczególnych miastach, naprawdę muszę Państwu pogratulować, że w Tarnobrzegu dzieje się rzecz wyjątkowa. Prezydent, myślę, że znalazł świetny pomysł na to, żeby funkcjonowały w mieście dwie drużyny, trzy, trzy drużyny na bardzo wysokim poziomie, prawda? Dwie drużyny Ekstraklasy i piłka nożna też bardzo wysoko. Niestety może piłka nożna prawie tak droga jak koszykówka. To jest wielka sprawa i wielki przykład dla młodych ludzi, którzy muszą czerpać z czego wzorca, z czegoś wzorca. Serdecznie gratuluję i bardzo dziękuję i też chciałem się zrewanżować statuetką dla pana prezydenta.
No, musi pan dyrektor zgodzić się wszystkim, co powiedział, naprawdę. Także dziękujemy serdecznie za miłe słowa i dla pana.